Jest nagrywanie? Tak. Dobra. Hej. Jesteśmy właśnie w Unisławiu Śląskim. Dojechałyśmy tu z Wałbrzycha, do którego przyjechałyśmy pociągiem. No i będziemy teraz łapać stopa do Czech. No i generalnie sporo samochodów jeździ. Znaczy no dobra, no nie jakoś mega dużo, ale jeżdżą jakieś.
No, wydaje mi się, że ta droga jest lepsza niż poprzednia chyba trochę, więc...
No, taka już bardziej typowo na Czechy. I widok jest ogólnie mega ładny dookoła. My teraz będziemy łapać stopa do Brna albo Wiednia. Idealnie by było do Wiednia, ale to może być trudne, bo jest 17. A stąd są około 4 godziny drogi, więc jakby się udało teraz kogoś złapać, to byłoby idealnie. No ale łapiemy też do Brna, bo ewentualnie tam możemy sobie znaleźć nocleg i jutro wyruszyć, to będą chyba z 2 godzinki tylko do Wiednia, więc też będzie spoko. Udało nam się dojechać do Brna. Jechałyśmy tirem najpierw i facet powiedział, że zawiezie nas do Brna, po czym nagle na jakiejś randomowej stacji benzynowej nas po prostu wysadził. Więc nie dojechałyśmy do Brna, ale udało nam się na szczęście dosyć szybko złapać stopa do Brna. I powiedziałam słowo Brno już chyba z 5 razy. I teraz udało nam się znaleźć na szybko nocleg na couchsurfingu, więc tam idziemy. Właśnie wyszłyśmy od naszej hostki, więc fajnie, że udało się kogoś znaleźć na ostatnią chwilę. No i było spoko w sumie. Dała nam jeszcze jabłka z lodówki, więc fajnie. Zaraz idziemy, chciałyśmy jechać przez Austrię do Słowenii, ale o stopowaniu w Austrii są bardzo złe opinie, więc teraz po prostu jedziemy, znaczy idziemy na stację i ze stacji będziemy łapać coś, żeby pojechać przez Słowację i Węgry, czyli troszeczkę naokoło, no ale lepiej tak niż utknąć w Austrii. I w ogóle mamy system taki, że ja mam dużo cięższy plecak, bo mam tam namiot pchany i się po prostu zamieniamy plecakami. Ja jeden dzień noszę mój plecak, a jeden dzień noszę plecak Julii, więc no trochę odpoczynek dla pleców. Chociaż ten plecak też jest trochę ciężki, więc to nie jest tak.
Ale porównując mój na twój, to jest niebo a ziemia.
Udało nam się złapać stopa prosto do Bratysławy. I okazało się później, że będziemy jechać jednak aż do Budapesztu. Fajnie. Więc dzisiaj będziemy spać w Budapeszcie, o ile znajdziemy nocleg. Już jesteśmy na granicy, znaczy minęłyśmy właśnie granicę słowacką.
Czy no, jesteśmy w sumie przed, nie?
Aha, no to jesteśmy równo na granicy Słowacji i no zaraz jedziemy dalej. Będziemy niedługo w Budapeszcie, a to co jest super, to to, że sobie znajdziemy nocleg w Budapeszcie, trochę dzisiaj jeszcze pozwiedzamy, jutro rano wyjeżdżamy i Z Budapesztu jest super droga już prosto do Chorwacji, więc myślę, że jutro na luziku już dojedziemy do Chorwacji.
No.
Jesteśmy właśnie w Budapeszcie. Udało nam się dojechać do Budapesztu na jednego stopa.
No.
W sumie wzięłyśmy drugiego, żeby dojechać do centrum, bo autobusem tam była chyba godzina drogi. A no ale teoretycznie byłyśmy już w Budapeszcie, więc udało się na jednego stopa z Brna w Czechach dojechać aż tutaj, więc mega super. Nie wiemy do końca, co z noclegiem, bo ktoś nam napisał, ale nie jest pewien i w ogóle, więc teraz sobie, nie wiem, siedzimy na mieście i zbiera się chyba na jakąś taką mega potężną ulewę, bo wszystko tutaj, no mega wieje po prostu i tam jest takie ciemne niebo i tam też, no będzie zaraz padać, bo na pogodzie też widziałyśmy, że zaraz lunie. Więc teraz idziemy do galerii i tam po prostu, nie wiem, przeczekamy ten deszcz, może sobie połazimy. Właśnie idziemy teraz, w sumie nie wiemy dokładnie gdzie. Będziemy próbować łapać tak, żeby jakoś po prostu z tego miejsca się wyrwać.
Przed siebie.
Bo nie zrozumiałyśmy nazwy miejscowości faceta, który nas zabierał. I okazało się, że jedzie w drugą stronę, że jedzie w stronę Austrii, a nie Chorwacji. Więc teraz musimy jakoś się wydostać. Musimy jakoś się wydostać z tamtego miejsca. Więc no idziemy, nie wiem, no jakoś złapać jakiegoś stopa, żeby nas podwiózł chociaż kawałek. Czyli musimy się cofnąć generalnie i potem może jakoś uda się łapać w stronę Chorwacji.
Kurczę.
No właśnie tak wygląda miejsce, w którym stopujemy.
Tam gdzie będzie albo... Super.
Jak widać, bardzo dużo samochodów jeździ.
No. Jak w Warszawie.
Jest jakieś 30 parę stopni najprawdopodobniej. I stoimy sobie tutaj i no czekamy, jak będzie jakiekolwiek auto, które będzie chciało się zatrzymać, żeby podwieźć nas jakieś, nie wiem, 2 kilometry dosłownie. Ale żeby iść pieszo po takiej ulicy, w takim słońcu, gdzieś tu poboczem, to ciężko będzie. O, jedzie.
Jedzie ktoś. Dawaj, mordeczko.
If you want, we can drop you to the campsite.
Będziemy teraz ogólnie rozkładać namiot i obie nie umiemy tego robić, więc zobaczymy, jak nam pójdzie.
No.
No więc zabieramy się do roboty.
Może być ciekawie.
O ten może być zahaczony, a ten...
No chyba będzie trzeba kogoś zapytać.
Dobra, Marce, to dzięki, to pa. Uwaga, uwaga. Po jakiejś 30 paru albo 40 minutach
Udało się!
nawet jest rozłożony apartment tour. O Jezu, drzwi zostawiłam otwarte. Tak, tutaj są drzwi wejściowe do naszego pokoju.
Tutaj sobie możemy wejść. Wszystko elegancko, jak widać tutaj takie okienko jest. No i tutaj sporo przestrzeni. Na spokojnie się zmieścimy tutaj we dwie, jeszcze nasze plecaki tu wejdą, więc fajnie. No i tak ten namiot sobie tutaj wygląda, znaczy apartament nasz. Okolica bardzo ładna, tam zaraz jakieś 200 metrów stąd jest Balaton, plaża. Tutaj mamy stolik, gdzie możemy sobie zjeść śniadanko. No więc bardzo fajnie. My wstałyśmy już i się wykąpałyśmy i idziemy teraz do sklepu kupić coś na śniadanie, a potem w sumie zbieramy się i będziemy jechać już do Chorwacji.
No.
My właśnie sobie płyniemy teraz na łódce, znaczy to jest jakiś taki prom chyba, czy coś takiego, bo łapałyśmy spod Balatonu i wziął nas jakiś pan i powiedział, że po tej stronie w sumie będzie ciężko na Chorwację, bo tu jest taka mało popularna droga i powiedział, że zawiezie nas na ten prom właśnie i sobie możemy popłynąć na drugą stronę i stamtąd
Będzie łatwiej złapać drogą bezpośrednio już do Chorwacji.
no będzie taka prościutka droga. Ogólnie teraz jesteśmy na jakiejś chorwackiej wsi, w jakimś domu, w takim gospodarstwie. Siedziałyśmy ponad 3 godziny przy granicy z Chorwacją. W końcu udało się złapać jeden samochód i to już było około 19. I on jakby nic nie mówił po angielsku, po polsku, po żadnemu, po chorwacku tylko. Więc nie mogliśmy się dogadać. I nie zrozumiałyśmy w sumie, o co chodzi, ale ostatecznie okazało się, że zabrał nas do swojego domu i tutaj dał nam jedzenie i w ogóle, i oczywiście wódkę na przywitanie. Ja niestety przeziębiłam się, dlatego mam taki głos. Pewnie dlatego, że wczoraj się kąpałyśmy w jeziorze, ale ogólnie mega się cieszę, że tak wyszło, bo w sumie nie wiem, co byśmy zrobiły, jakbyśmy utknęły przy tej stacji, bo tam nawet na dziko ciężko byłoby rozbić namiot, bo to jednak było zaraz przy granicy, więc tam mogą być faktycznie jakieś kontrole albo no w ogóle tam nie było zbytnio miejsca, tam były pola jakieś z kukurydzą. A teraz idziemy w końcu spać, jesteśmy mega zmęczone, no bo stanie w tym upale to z tymi plecakami jest mega męczące. Ja ogólnie tak nie do końca dowierzam, o co chodzi, ale no ten pan, który nas wczoraj wziął, to właśnie nie dość, że nas przenocował, nakarmił i w ogóle, to dzisiaj rano też wstał i właśnie zrobił nam jajecznicę, jakieś ogóreczki, chlebek dał i jakby cały czas się pytał, bo jestem chora, więc się pytał cały czas, czy się lepiej czuję, czy nie wiem, potrzebuję jakąś herbatę, lekarstwa, coś. Teraz nas zabiera właśnie do Zagrzebia. Czasami autostop uświadamia, jacy ludzie mogą być dobrzy, tak po prostu bezinteresownie.
Super.
I jeszcze właśnie,
Dostaliśmy całą reklamówkę brzoskwiń, kukurydzy i papieru toaletowego dla Wiktorii.
no, <laughs> i jeszcze dostałam papier toaletowy do smarkania. Dzisiejszy stop ma się tak, że Przez 4 godziny byłyśmy na stacji benzynowej przy autostradzie, więc nie mogłyśmy w sumie nigdzie dalej iść i nikt się nie zatrzymywał. W końcu ktoś nas zabrał. Oni nas wzięli kawałeczek dalej na inną stację, na której w sumie też było mało samochodów. I jak wysiadłyśmy na tej stacji, to okazało się, że zaczęło lać, więc weszłyśmy na tą stację. Siedziałyśmy tam z 2 godziny. No i udało nam się znaleźć ten nocleg. Teraz tam jedziemy.
A jakby co, to jedziemy teraz stopem do Krk. Udało nam się tak całkiem przypadkiem zapytać kogoś na stacji benzynowej i nas zabrali. Widok jest przepiękny.
Wysadzili nas w takim miejscu.
No.
Więc no, nie narzekam.
Tam poszliśmy do sklepu, kupiliśmy najtańszego szampana, który smakował jak... No źle po prostu.
I dzisiaj rano wyszłyśmy, posiedziałyśmy trochę na plaży, zjadłyśmy śniadanie i zaczęłyśmy łapać stopa na Rijekę i w sumie też dosyć szybko się udało, więc no i teraz jesteśmy już w Rijece i tam gdzieś za tym kamperem jest centrum i tam idziemy właśnie.
No.
Potem może ogarniemy, jak dojść na plażę i no i będziemy też sobie szukać noclegu, bo jeszcze nie mamy, jak zwykle.
Jesteśmy sobie właśnie na psiej plaży i ogólnie jest ładnie, taka zatoczka mała. Odkryłam, że jestem fanką psich plaż, bo sobie siedzicie i po prostu biegają wokół was pieski i uważam, że to jest bardzo fajne. No a teraz będziemy się zbierać i będziemy już jechać na Włochy. Ogólnie jesteśmy teraz w namiocie obok stacji benzynowej przy autostradzie, bo miałyśmy w sumie takie miejsce, no generalnie tak, chciałyśmy się wydostać z tej Rijeki. Zrobiliśmy to dosyć późno, bo miałyśmy taki lekki kryzys, po prostu był mega, mega upał i się słabo czułyśmy i nie mogłyśmy się zebrać.
No.
I jeszcze się spaliłyśmy obie na słońcu i noszenie plecaków na spalonych ramionach to jest jakaś masakra. I jeszcze to, że Rijeka to jest miasto, które po prostu, nie wiem, jest tak górzyste, wszędzie się idzie pod górkę po prostu i po schodach.
Tak.
No więc byłyśmy mega zmęczone, po prostu zaczęłyśmy późno. Jakiś pan nas podwiózł na taką fajną stację benzynową i tam łapałyśmy i jakiś inny pan nas wziął i powiedział, że nas zawiezie blisko granicy. I faktycznie jesteśmy niedaleko granicy, ale dużo mniej samochodów tu jeździ, to po pierwsze.
No.
Po drugie, no po prostu już było dosyć późno, więc nie udało nam się nic złapać. No i musiałyśmy się rozbić tutaj, nie wiem, tutaj za stacją benzynową takie drzewka rosły, takie iglaste. No i stwierdziliśmy, że się tu rozbijemy i tyle. Już jest rano i Teraz siedzimy tutaj przy tej autostradzie, przed wjazdem na stację. Próbujemy coś złapać, ale idzie bardzo ciężko. Już 2 godziny siedzimy w sumie i na razie jeszcze nikt się nie zatrzymał, no ale nie wiem, mam nadzieję, że się uda. Właśnie dojechałyśmy do Wenecji. Po tym jak łapałyśmy 4 godziny stopa na tej stacji, na której no praktycznie nikt nie jeździł, to w końcu się udało. Już byłyśmy naprawdę takie wyczerpane, bo spałyśmy w tym namiocie, w nocy była burza, więc się obudziłyśmy, przestawiałyśmy ten namiot, bo byliśmy między drzewami, a to było ogólnie puste pole i te drzewa, no to tak średnio bezpieczne podczas burzy. Więc się przeniosłyśmy w sumie na sam środek, byliśmy totalnie widoczne, pracownicy nas widzieli, ale w sumie nikt nic nie powiedział. I no wstałyśmy o 6, więc no jakby nie miałyśmy okazji jakoś się mega wyspać, więc po prostu tam leżałyśmy, już praktycznie zasypiałyśmy na tej trawie. I oni się zatrzymali po nas i zawołali nas, więc no kurde, mega się cieszę. No i nie wierzę w to, że jestem w Wenecji, nigdy tu nie byłam i mega chciałam.
No.
Jesteśmy właśnie w czterogwiazdkowym hotelu z prywatnym jacuzzi na balkonie.
No.
I w sumie ta historia jest taka, no śmieszna, ale też taka pogmatwana, bo ogólnie to wyszło tak, że nie miałyśmy, dotarłyśmy do Wenecji i nie miałyśmy noclegu w Wenecji.
Śmieszne. Bardzo śmieszne, bo... No.
Zaczęłyśmy pisać na Couchsurfingu do ludzi i no w sumie nikt nam nie odpisał, więc stwierdziłyśmy, że zaczniemy pisać do tych osób, które tworzą hangouty, czyli hangouty to jest takie coś, że ktoś tworzy jakby spotkanie i że można do niego dołączyć i się spotkać z tymi ludźmi po prostu w tym mieście.
Mhm.
I dołączyłyśmy do dwóch hangoutów i tam próbowałyśmy zapytać się, czy możemy u nich zostać i tak dalej i oboje w sumie tak, no jeden się nie zgodził, a drugi powiedział, że będzie spał na plaży. I stwierdziliśmy, że no chyba będziemy musiały spać na plaży, no bo nie mamy wyboru, no lepiej spać na plaży niż, nie wiem, na ulicy. I wyskoczył nam kolejny hangout z kolejną osobą i napisałyśmy do tego faceta, że możemy się z nim spotkać i że czy może nas przenocować.
No.
I on powiedział, że okej, że możemy się spotkać i że on wróci późno, ale że no jakby, że okej. I przychodzimy na to spotkanie i ogólnie on siedział tam z dwoma Amerykanami lub Amerykaninami. No i się poznaliśmy, wypiliśmy sobie po drinku i
Po dwa drinki, które nam postawił ten jeden ziomuś.
no dobra, no w sumie tak. I no i co, nie wiem, to jest takie po prostu niemożliwe.
No i ja też, do mnie to nie dociera w ogóle.
<laughs> No. I tak sobie siedzimy i nagle ten typ, który miał nas hostować, on taki w sumie był, nie odzywał się za bardzo.
No.
Głównie rozmawiałyśmy z tymi Amerykaninami i on nagle tak mówi, że no jakby co, to ja was nie hostuję, że musicie sobie znaleźć jakiś inny nocleg.
Mhm. Hostel w pobliżu jego miejscowości, bo tam są tańsze i w ogóle my takie wytyfy.
No. I my myślałyśmy dosłownie, że to jest sarkazm, że to jest jakiś żart czy coś, no bo on to powiedział tak totalnie z dupy, a już było, no późno, już było po północy i on mówi, że no jakby co, to nie chcę was hostować, więc sobie znajdźcie coś innego.
No.
I to było tak dziwne, no.
Mega chamskie też moim zdaniem.
I jakby no na początku myśleliśmy, że to jest żart po prostu, ale później okazało się, że jakby on Już koło trzeciej pyta się, no i co, znalazłyście coś? A my takie, że no jeszcze nie wiemy, bo nie wiedzieliśmy, co powiedzieć w sumie. I on mówi, że no to znajdźcie coś, chyba nie chcecie spać na ulicy. I my takie, aha, okej.
No, a w międzyczasie w sumie ten jeden żołnierz, Amerykanin, powiedział nam, że w sumie on mieszka w hotelu, bo nie ma żadnego apartamentu i w ogóle, że jak coś, to możemy u niego spać.
Jakby bez niego, że po prostu w jego pokoju.
No, że on nam udostępni pokój.
No, że on pójdzie spać do kolegi, a my będziemy spać w jego pokoju. I no i jesteśmy teraz w tym pokoju. To jest po prostu niesamowite, jacy ludzie są dobrzy.
No.
Nie wierzę w to.
To mnie to nie dociera w ogóle.
Teraz idziemy do jacuzzi. Wzięliśmy sobie pociąg do Werony i zaraz wysiadamy. A co dalej, to...
Nikt nie wie.
No to zobaczymy, no. Śpimy w hotelu jakby co, bo no dojechałyśmy do tej Werony, pochodziłyśmy trochę, ale nie udało nam się znaleźć żadnego noclegu i spotkałyśmy się z jednym typem z couchsurfingu i on powiedział, że może będziemy mogły się gdzieś tam u niego przenocować. Potem powiedział, że w sumie to jednak nie, bo nie ma jak, że on sam nie ma mieszkania, tylko tam śpi u brata i w ogóle. I powiedział, że zawiezie nas do fajnego parku, żeby rozbić namiot. I okazało się, że ten park to był dosłownie taki elegancki, oświetlony z każdej strony park przy samej szkole, która była monitorowana, więc no, zostałyśmy na ulicy w sumie i byliśmy pod jakimś hotelem i no, udało się tak w miarę tanio ogarnąć ten hotel i dostałyśmy lekką zniżkę, więc nie jest tak źle. Jesteśmy już w Mediolanie. Jakieś trzech typów nas podwiozło do jakiejś takiej wiochy pod Mediolanem, ale na szczęście jeździło tam metro, więc sobie dojechałyśmy, chyba z godzinę to zajęło, no ale w końcu jesteśmy, więc fajnie. Teraz będziemy szukać czegoś do jedzenia, bo jesteśmy mega głodne. Jesteśmy teraz w kiblu, w hostelu w Mediolanie i pijemy sobie drinka z jakimiś chyba sześcioma innymi osobami i są ogólnie takie trzy fajne dziewczyny z Londynu i sobie gadamy z nimi.
W hostelu jakimś. Jest super.
No, a będziemy zostawać u faceta z Indii. I will say that in Polish because it's... Miałyśmy problem jak zawsze, żeby znaleźć nocleg, ale w końcu się udało i no i zostałyśmy właśnie z Rabat.
Hello.
I było bardzo fajnie, bo no jakby jest bardzo miły i ugościł nas fajnie i zrobił śniadanie i herbatę, więc bardzo fajnie. I teraz będziemy jechać do Szwajcarii i może zatrzymamy się przy Como, ale jeszcze zobaczymy, jak pójdzie nam trasa. Okej, so. <laughs> Jesteśmy już ogólnie nad Como. Przyjechałyśmy sobie tutaj pociągiem za 4,50 chyba. Pijemy sobie jakieś najtańsze piwa, jakie były w sklepie. No ale nie da się ukryć, że jest bardzo ładnie. Jak zwykle nie wiemy, gdzie będziemy spać.
Tyle, nie mam nic więcej do powiedzenia, po prostu nie wiemy.
Może w aparacie tak ładnie nie wygląda, ale patrzcie, jak ładnie jest. Teraz zaszło słońce. Tak jest za górami gdzieś tam sobie. I no tak ładnie wygląda. Usunął mi film za prawa autorskie. Masakra i mi jeszcze go zdemonetyzują.
Oczywiście typowo nie miałyśmy miejsca do spania, więc teraz leżymy na samym końcu molo na jeziorze.
No.
No i będziemy sobie tutaj spać.
Pod gołym niebem.
No, gołego nieba nie widać, ale to sobie tu leżymy, no co.
Właśnie się obudziłyśmy. Jest jakoś po 6. I sobie spałyśmy po takim wielkim czymś. No i teraz idziemy, obudziłyśmy się w sumie, spałyśmy z godzinę może. I teraz idziemy na zakupy jakieś, bo w Szwajcarii jest drogo i potem jedziemy dalej.
Jesteśmy właśnie w Szwajcarii, jesteśmy w drodze do Lucerny i no jakiś pan nas zabrał w sumie ze stacji. No i mega ładnie jest tutaj. Znaczy ja przespałam większość drogi, ale widzę, że są ładne widoki. Ale chłodno tu jest.
No. Czuć, że jesteśmy w górach.
Normalnie jest tu chłodniej. Super. Jedziemy z takim kochanym kierowcą, który zapytaliśmy się, co to jest i on od razu się momentalnie zatrzymał i poszedł zobaczyć, co to jest.
Water captation, water.
A, for water. O.
You can hear maybe here.
Ogólnie musimy już wychodzić, ale <laughs> dzisiaj znowu spałyśmy w hotelu i chyba opowiem o tym po prostu później. Ale no teraz się zbieramy, bo idziemy na śniadanie. W ogóle jesteśmy w Zurychu, u hosta i zapomniałam nagrać w sumie dzisiaj. Ale opowiem jeszcze historię z tym, dlaczego spałyśmy w hotelu później. Spotkałyśmy się z takim typem z couchsurfingu z Warszawy, który był w naszym wieku, więc w sumie było fajnie. Kolejny dzień w Zurychu. Teraz w ogóle łapiemy stopa już na Niemcy. A historia cała wcześniejsza jest taka, że stałyśmy z godzinę, potem poszliśmy sobie zrobić przerwę i potem poszliśmy łapać jeszcze raz. Dosłownie po chwili, nie wiem, po 2 minutach jakoś, jakiś facet powiedział, że na autostradzie nie wolno łapać stopa i w ogóle, więc myślałyśmy, że w sumie, że on jest jakiś taki niemiły i że mamy sobie po prostu iść. I on powiedział, że za pół godziny będzie jechał do Lucerny, bo łapałyśmy do Lucerny wtedy. I że mamy podejść tam obok na dworzec, to on po nas podjedzie. No i poszłyśmy tam i w sumie po jakichś 15 minutach już przyjechał. No i zabrał nas do tej Lucerny, ale był tak miły po prostu i zatrzymywał się w każdym ładnym takim spocie do robienia zdjęć. I zatrzymał się przy takim straganiku z serami, kupił nam kiełbasę i ser taki szwajcarski i zabrał do tej Lucerny. My sobie pochodziłyśmy i on mówi, że no dobra, to możemy jechać dalej. I zabrał nas, bo zapytał się, czy mamy nocleg tam. My powiedzieliśmy, że nie mamy w sumie noclegu i że coś ogarniemy. I on nas zabrał do Berna. I przed Bernem jakoś wysadził nas przy takim hotelu i powiedział, że dobra, że poczekajcie chwilę.
I poszedł i po jakichś 10 minutach wrócił i powiedział, że mamy już opłacony hotel, jakby pokój w hotelu, że możemy iść spać, sobie odpocząć. A jutro około 10 on po nas przyjedzie i pojedziemy sobie na kawę, na śniadanie. Do tego Berna, bo tam gdzie byłyśmy to było pod Bernem, więc jakby powiedział, że nas zabierze do tego Berna. No i w sumie to jest cała historia. Zobaczymy, ile nam to zajmie, bo jesteśmy pod Marriottem. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. Trochę średnie w sumie, bo to nie jest jakaś taka mega duża droga, ale... No ale tak nam powiedział host, że tu będzie spoko miejsce, więc no zobaczymy. Przekonamy się, czy miał rację. Jesteśmy w Pradze. Teraz jedziemy ogólnie busem do Jeleniej Góry. Stamtąd jest przesiadka do Wrocławia.
Wrocławia.
I ja z Wrocławia jadę do Bydgoszczy, a Julia jedzie do Bielska. Ale generalnie historia jest taka, że byłyśmy w tej Pradze i no niestety nie pozwiedzałyśmy prawie nic, <laughs> bo nasz host jakby był bardzo miły i w ogóle, ale on nas zabrał najpierw na jakiś punkt widokowy, <laughs> potem nas poprowadził złą trasą i musieliśmy się wspinać na taką górę, po prostu całe ręce mieliśmy w ziemi i w ogóle no musieliśmy, no dosłownie wspinać musieliśmy się na kolanach i co chwilę spadałyśmy stamtąd, bo tam nie było nawet czego się złapać, żadnych drzewek, korzeni, ani nic, to była masakra jakaś.
No, przez hosta. Dosłownie wspinać.
I ja się zastanawiałam, czy przeżyję to wejście na tą górę, ja nie wiem, o co chodziło, ale nie chciało nam się cofać i właśnie to jest lenistwo, że musiałyśmy się wspiąć. No i potem takie usyfione całe, on powiedział, że pójdziemy do takiego miejsca, gdzie jest dużo młodych ludzi i w ogóle, że tam sobie możemy iść na piwo. I tam leciał jakiś film, takie kino letnie i on powiedział, że no to chodźmy tu i oglądaliśmy film i okej, no fajne kino letnie i tak dalej, ale mam takie coś też u siebie w mieście i no chciałyśmy jednak pozwiedzać trochę tą Pragę, więc szkoda, no bo znaczy ja już byłam w Pradze, ale i tak fajnie sobie pochodzić, no Praga jest bardzo ładna i wieczorem szczególnie pewnie też byłoby mega ładnie.
Też. No.
Ale to jest pretekst, żeby wrócić tam jeszcze, tym bardziej, że nie kupiłam sobie przypinki, więc no, trzeba wrócić tam.
No.
Rano sobie znalazłyśmy miejsce, gdzie można łapać. Okazało się, że w sumie to było mega słabe miejsce, ale udało nam się złapać w jakichś 5 minutach, więc ogólnie słabe było dlatego, że to nie było do końca w tą stronę, ale jechali jacyś Polacy z drugiej strony i zobaczyli nas i się zatrzymali.
No.
Mega miłe, bo gdyby nie oni, to pewnie długo byśmy tam stały. Po pierwsze dlatego, że w Czechach dosyć ciężko się łapie stopa, a po drugie dlatego, że to miejsce było takie dosyć średnie.
No.
Tak się właśnie kończy nasza przygoda w sumie. No już jesteśmy w Polsce, więc tak naprawdę to już jest takie zakończenie. Ale i tak nasz ostatni stop był bardzo, bardzo miły, więc pojechaliśmy na pączki takie domowe i kawkę i wysadzili nas pod stacją.
Smutno trochę.
I teraz jedziemy busem, bo nie jeżdżą pociągi, więc sytuacja taka sama jak ostatnim razem, kiedy jechałyśmy na stopa, że też nie jeździły pociągi i musiałyśmy jechać busem.
No.
Ale nieważne, są ładne widoczki.
No.
Jeździmy z takimi krętymi dróżkami teraz i faktycznie jak się jest tak za granicą długo, to się mega docenia Polskę później.
To prawda.
I właśnie na to, jak dobrze jest skomunikowana, że sobie mogę z każdego miejsca pociąg jakiś znaleźć z przesiadkami i tak dalej. A za granicą no często był z tym problem, ale generalnie podróż bardzo udana. No, ani jednej złej sytuacji nie było, więc no
Tak. No.
Takie fajne przygody nas spotkały, tyle fajnych rzeczy, że wow, to mnie to nawet nie dociera, że my to przeżyłyśmy.
No, jak miałyśmy kryzysy, to było takie, że o, raczej bym nie poleciła, chyba już nie pojadę drugi raz i tak dalej.
No.
Ale potem znowu się trafiały takie mega cudowne sytuacje i miałyśmy takie nie, nie, dobra, zmieniam zdanie, jednak to jest co zajebiste. I teraz już do końca w sumie nie miałyśmy żadnego takiego kryzysu, no bo też nie było aż takich upałów w ogóle. Wydaje mi się, że naprawdę największe kryzysy powodowały u nas upały, bo gdyby nie to, to nie byłoby tak źle.
No.
Nawet jakbyśmy czekały długo, no gdzieś w jakimś takim miejscu, gdzie jest cień albo gdzie jest chłodno, to spoko, ale jak się czeka na przykład 3 godziny w pełnym słońcu, to naprawdę łapie taki kryzys, że to jest naprawdę no, ciężkie i w ogóle. Ale no, zawsze się udawało, zawsze. Zawsze wychodziłyśmy ze wszystkiego, więc...
No, super, jestem z nas serio dumna.